Serce. Twoje od ilu lat bije? A ile ci jeszcze zostało? Mam prawie 50. To ile przede mną? 10, 20, góra 30 lat. A ty ile masz jeszcze? Te pytania usłyszane zza kraty przypadkowo wybranego konfesjonału wywołały we mnie burzę. Dochodziła 21, a w kaplicy Sakramentu Pokuty na Jasnej Górze tłum ludzi wciąż wyczekiwał na swoją kolej. Pomimo przedostających się do wnętrza podmuchów lodowatego powietrza, które wpadały tam przy każdym otwarciu drzwi wraz z solidną porcją świeżego śniegu, było duszno i parno. Tamtego grudniowego wieczoru byłam w drodze do Płocka, gdzie miałam poprowadzić rekolekcję z księdzem Dolindo. Opad śniegu był tak gęsty, że na trasie z Katowic zwolniłam do 20 km na godzinę. Tak się da jeździć? Nagle zaczął dzwonić telefon, a na wyświetlaczu pojawił się numer księdza Jarka z Płocka. Mijałam akurat tablicę z napisem 1000 metrów Częstochowa. Na którą pani będzie? Do 22 się uda? Zapytał. A może być 23, bo wstąpiłabym na chwilę do Częstochowy. Rzuciłam szybko i nie czekając na odpowiedź, skręciłam w zjazd. Słuchasz właśnie fragmentu z książki Jezu, Ty się mną zajmij, terapia serca. Dziewięciodniowa nowenna oddania się Matce Bożej z księdzem Dolindo Ruotolo. Zamów ją na stronie wydawnictwa Esprit. Link w opisie. Jasna Góra była już pogrążona w mroku. Padające z nieba płatki śniegu zdawały się zagęszczać unoszącą się tu o tej porze nieskazitelną ciszę. Wirowały, mieniąc się w snopach światła rozchodzących się wokół jasnogórskiej wieży. Sceneria rodem z bajki. Weszłam do kaplicy i zaszyłam się w ławce, dołączając do kolejki. Na chwilę zamknąłem oczy. Zawsze przed rekolekcjami biję się z myślami, że się nie nadaje. Po co ten ksiądz Dolindo mnie do tego wszystkiego wziął? I znowu dzieci zostawiam w domu i męża. Nagle poczułam na ramionach uścisk. Pani Joanna! Szepnął mi obcy mężczyzna. Dziękujemy za księdza Dolindo. Niech panią prowadzi. Przyszła moja kolej. Na co ty czekasz? Pytał dalej zza krat zakonnik z oczywistym wyrzutem. Moje kolana wbiły się w drewniany klęcznik. Skąd wiesz, czy za rok lub dwa Bóg nie wezwie cię do siebie? Zastanawiałem się, w jakim kierunku to wszystko zmierza. Dlatego nie zwlekaj. O, pomyślałem, teraz będzie konkret, po czym zakonnik wyrzucił z siebie niemal nakaz, który tąpnął prosto w moje serce. Zawierz się wreszcie niepokalanemu sercu Maryi i jej się zawsze trzymaj.
A skąd ty wiesz, że jestem niezawierzona? Pomyślałam. I w ogóle czemu mi to mówisz? Nie było nawet wzmianki z mojej strony na ten temat. Wracałam do samochodu nieco zawiedziona. Od dawna bez przerwy ktoś atakował mnie pytaniem. Zawierzyłaś się sercu Maryi? Uważałam, że tak. Byłam wychowanym w wielu stopniach formacji dzieckiem Maryi. To potrzeba coś więcej? Przez 30 dni nieprzerwny, nie ma mowy, myślałam. Wezwanie praktycznie z tronu Maryi, królowej Polski, było jednak przynaglające. Dobra, ty się tym zajmij, rzuciłam, spoglądając w górę i zatrzasnęłam za sobą drzwi ośnieżonego samochodu. 2 dni po powrocie z Płocka rozmawiałam przez telefon z księdzem Dominikiem Chmielewskim. Były to początki mojej pracy nad książką o wojownikach Maryi. Salezjanin mówił, że po świętach jedzie do mamy, do Medjugorje, żeby razem z nią wejść w nowy rok. Do mamy. Uderzyły mnie wtedy te słowa, zwłaszcza że ksiądz Dominik wypowiedział je tak naturalnie. Mówił o kimś realnym i bliskim sobie. Jak się później okazało, był to klucz do prawdziwego zawierzenia się jej sercu, o czym przekonasz się dalej. Salezjanin pobłogosławił mnie na koniec rozmowy. Trudno to wyjaśnić, ale kiedy odłożyłam słuchawkę, poczułam nagle obezwładniający pokój i miałam wrażenie, że raz jeszcze otula mnie ta przejmująca cisza z Jasnej Góry, że słyszę skrzypiące pod nogami płatki śniegu. Zerwałem się na równe nogi, by odszukać książkę, którą podarowano mi przed 2 miesiącami przy okazji mojej wizyty w poznańskiej siedzibie Fundacji Totatua. Oddanie 33. Konsekracja Niepokalanemu Sercu Maryi z komentarzami księdza Dominika Chmielewskiego. Wbiegłam na strych domu. Książka leżała na półce, przygnieciona notatkami. Zaczęłam od razu. I każdego niemal dnia otrzymywałam potwierdzenie, choć rozum się wcześniej buntował, że to jest właściwa droga. Co więcej, precyzyjnie wybrany czas na te moje rekolekcje. Jeśli teraz ty trzymasz tę książeczkę, Pan puka do drzwi twojego serca. To zaproszenie. Zatrzymaj się na chwilę i usłysz to, w co wierzysz. Esprit Audio to nowa aplikacja z audiobookami wydawnictwa Esprit, pełna duchowych inspiracji i wartościowych treści. Tylko teraz odbierz specjalny kod rabatowy i słuchaj taniej wybranych tytułów. Pobierz aplikację Esprit Audio i zanurz się w głębie słowa. Czekamy na Ciebie. Cóż to za niezwykle tajemnicza przestrzeń. Niepokalane serce Maryi. Ojciec Pio, zapytany, czemu tak nalega, by każdy człowiek zawierzył się niepokalanemu sercu Maryi, odpowiedział, bo to jedyne miejsce na świecie, w którym nie postawił i nie postawi nigdy swojej nogi szatan, by wyrwać z niego dusze, które tam się schronią.
Czeka was diaboliczna przyszłość, iż niczym wobec niej jest apokalipsa, dlatego schowajcie się w sercu Maryi i zawierzcie Jemu. Tam będziecie bezpieczni. Zatem to najbezpieczniejsza duchowa lokalizacja. Nowa arka. Dla ciebie i dla mnie. W komentarzu do 5 rozdziału Księgi Rodzaju ksiądz Dolindo pisze: Noe wybrany przez Boga wybudował arkę, dzięki której świat miał zostać ocalony. Wybudował ją według wskazówek Pana, by wypełnić Jego wolę. Jezus Chrystus, zanim pojawił się wśród zatapiających fal naszej nicości na ziemi, sam wybrał błogosławioną arkę, która miała go przyjąć, Najświętszą Maryję Pannę, która poczęła go poprzez zstąpienie Ducha Świętego, a potem dała go światu. Maryja była naprawdę niedostępną dla wód grzechu arką, bo była niepokalanie poczęta. Została szczelnie zamknięta, osłonięta z każdej strony przed wszelkimi zasadzkami szatana i podobnie jak Noe, który zamknął się w arce Pana, przez Bożą ingerencję przyjęła w swoim łonie Zbawiciela. Jeśli zatem Maryja była swoistą arką dla Jezusa, a On zostawił ją nam jako matkę na Golgocie, to znaczy, że teraz ona jest dla nas arką i ta nowa arka z pewnością odegra szalenie ważną, jeśli nie kluczową rolę w chwili paruzji. Zobacz, jeśli, jak pisze święty Ludwik Maria Grignion de Montfort, przez Maryję Jezus przyszedł na świat po raz pierwszy i przez nią powróci, to oznacza, że paruzja będzie związana z nią i z jej sercem. Wystarczy sięgnąć do 24 rozdziału Ewangelii według świętego Mateusza i do Apokalipsy, by się przekonać, że może to nie być łatwy moment. Dlatego nie ma już czasu do stracenia. Maryja w Medjugorje mówi dziś: szczególnie strzegę tych, którzy są mi poświęceni i zawierzeni. Nierozsądne zatem byłoby nie konsekrować się jej sercu, zwłaszcza gdy widzimy, w jakim stanie są nasze dusze i duchowa warstwa świata. W sercu naszej Matki jest nie tylko bezpiecznie, to tam zaczyna się nowe życie każdego serca zawierzonego Maryi. Pięknie ujął to ksiądz Dolindo. W twoim sercu, Maryjo, rozkwitnę niczym lilia, gdyż Ty jesteś samą czystością. W Twojej miłości ogrzeję moją oziębłość, gdyż Ty jesteś pełna płomieni boskiej miłości. W Twoich dłoniach odnajdę schronienie, bo Ty jesteś Matką Miłosierdzia. Zwykle po zawierzeniu, w pierwszym odruchu serca, człowiek pragnie zrobić coś, by inni postąpili tak samo. Tak było i w moim przypadku.
Przygotuję coś z pomocą mistrza zawierzenia, księdza Dolindo. Początkowo miałam się posłużyć schematem zaczerpniętym z traktatu o prawdziwym nabożeństwie do Najświętszej Maryi Panny świętego Ludwika Marii Grignion de Montfort. Ta praca jednak nie wychodziła przez miesiące. Pamiętałam, że moje 33 dni nie należały do łatwych, także dlatego, że zdarzało mi się pominąć jakiś dzień. To wywoływało we mnie wyrzuty sumienia i frustrację. Potem nadrabiałam po 2 dni w jednym. Może warto coś przygotować dla takich osób jak ja, coś bardziej skondensowanego, myślałam. Prawdę powiedziawszy, ilość litanii do odmówienia w trakcie 33-dniowych przygotowań do zawierzenia według świętego Ludwika była dla mnie trudna. Rozczytywałam się w pismach ojca Dolindo. On nie szedłby tą drogą. Jego schematem było serce, a drogą Jezus sakramentalny. Zrób coś z tym, zawołałam do Padre pewnego dnia, kiedy po raz kolejny nie byłam w stanie ruszyć dalej, bo przecież widzisz, że sobie nie radzę. I tak krok po kroku doszłam do 9 dni duchowej terapii serca z ojcem Dolindo. Zakończą się one zawierzeniem niepokalanemu sercu Maryi według tekstu księdza Dolindo. Będzie to przy okazji w najgłębszym wymiarze także droga świętego Ludwika. Czemu jednak wybrałem schemat 9-dniowy? Padre uwielbiał polecać swoim duchowym córkom i synom proste i praktyczne rady i rozważania, najczęściej ułożone w nowenny. Twierdził, że nie chodzi o długość przygotowań, ale o to, by w tym czasie uchwycić ten jeden moment, tę chwilę, kiedy twoje serce zabije mocniej i otworzy się na Boga. I wtedy tak wiele się zmieni. Otwórz swoje serce, otwórz, aniołeczku. Ksiądz Dolindo zwracał się tak do swoich penitentów za każdym razem, zanim zaczęli wyznawać grzechy. Serce było kluczem do wszystkiego. Serce to też klucz tej nowenny terapeutycznej. Będzie ono punktem odniesienia całej terapii, bo chcemy, by serce spotkało serce. Będziemy się tutaj zatem uczyć modlitwy sercem. Wiesz, jaka jest najpiękniejsza modlitwa na świecie? Modlitwa, po której Bóg staje się wobec ciebie bezbronny i po prostu zaczyna działać. Nie da się jej nawet zapisać. To głębokie i szczere westchnienie, ile sił w płucach, skierowane do Niego. Spróbuj, a się przekonasz. Jest to styl i duch dolindowy. Padre już jako młody kapłan potrafił ganić ludzi w kościele za bezwiedne powtarzanie, klepanie litanii.
Kapłan doskonale zdaje sobie sprawę, że w naszych czasach modlitwa stała się dla większości ludzi albo mechaniczna, albo nudna. Do tego stopnia, iż wielu z trudem wytrzymuje niekończące się dla nich ceremonie i liturgie, nie mogąc się doczekać ucieczki z kościoła końca, jakby siedzieli na cierniach przed Bogiem. Wielu przysypia na różańcu i choć miliony ludzi modlą się, wypowiadając słowa, to modlitwy te nie zmieniają ani świata, ani ich serca. Tymczasem modlitwa, pisze ksiądz Dolindo w liście do córek duchowych, przypisując te słowa Maryi właśnie, jest uniesieniem duszy w locie ku zjednoczeniu z Bogiem. W zależności od stopnia tego zjednoczenia modlitwa przyciąga do duszy łaski i miłosierdzie. Dlatego tak mocno wybrzmiewa dziś wołanie Maryi w Medjugorje. Módlcie się sercem. Przesłuchałeś właśnie fragment książki Jezu, Ty się mną zajmij. Kupisz ją na stronie wydawnictwa Esprit. Link w opisie.